Hej wszystkim, witam Was serdecznie, Klaudia z tej strony. I dzisiaj takie krótkie wideo, chciałabym się z Wami podzielić moim doświadczeniem, a raczej wskazówką dla Was, a zwłaszcza dla męskiej części publiczności, w jaki sposób sobie radzić właśnie z poznawaniem kobiet na Facebooku, tak? Kiedy poznajemy osoby na Facebooku, kobiety, którym chcemy przedstawić nasz biznes, czy też nasze produkty. Wiem, że mężczyźni mogą być trochę inaczej odbierani niż kobiety, kiedy zagadujemy właśnie na priv do obcej osoby. I wiem, że to może mieć trochę właśnie takie dziwne, no dziwny odbiór, tak? I dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami wskazówką, co możecie zrobić, mężczyźni, żeby Was kobiety tak nie odbierały, że chcecie coś od nich, czy że chcecie po prostu um, się z nimi umówić na przykład, tak? Ja też dostaję takie wiadomości i często rzeczywiście też tak podchodzę bardzo z dystansem do takich wiadomości, bo nigdy nie wiadomo, <laughs> co ten facet ode mnie chce. E, dlatego moja wskazówka dla wszystkich mężczyzn odnośnie poznawania kobiet na Facebooku w celu przedstawienia im właśnie produktu czy też biznesu. Po pierwsze, co możesz zrobić, to jeżeli masz partnerkę swoją życiową, żonę, dziewczynę, kobietę, to warto jest mieć na swoim profilu dużo wspólnych zdjęć, czy też nawet w swoim profilowym zdjęciu nawet, dlatego że wtedy z góry kobieta, która widzi, że ty jesteś w związku, nie będzie cię podejrzewać, że chcesz się z nią umówić. To taka pierwsza wskazówka, jeżeli możesz udostępniać zdjęcia ze swoim partnerem i twój partner nie ma nic przeciwko, to rób to jak najczęściej, to wtedy po prostu kobiety, które będą cię poznawać, nie będą patrzeć, patrzeć na ciebie właśnie podejrzliwie, tak? To jest pierwsza wskazówka, czyli te zdjęcia i pokazywanie właśnie naszym znajomym, że my jesteśmy w związku. Drugą wskazówką może być takie coś, że po prostu bezpośrednio poznajesz tą osobę i mówisz jej bezpośrednio, że ją poznajesz w takiej i w takiej grupie, czy też na takim i takim fanpage'u i widzisz, że interesuje się tym i tym, a że ty jesteś w takim projekcie i że po prostu szukasz ambitnych, konkretnych kobiet do projektu, ponieważ w twoim projekcie największe zainteresowanie właśnie mają kobiety. I czy ona jest otwarta na takie coś, czy jest otwarta na e, współpracę, że jest to czysto biznesowe, że nie ma żadnych, nie ma żadnych zobowiązań, jeżeli chodzi o jakieś takie e, relacje e, damsko-męskie, tak? Tylko żeby, żeby nie zrozumiała źle, tylko po prostu to jest e, konkretny projekt, który byś chciał przedstawić. E, Więc jeżeli jesteś im bardziej konkretny i profesjonalny w przedstawianiu swojej oferty i im bardziej jesteś bezpośredni i nie robisz takich podchodów zbyt długo, budowania relacji z tą kobietą, no to ona nie będzie patrzeć na ciebie podejrzliwie, tak?
Warto oczywiście zadać pytania, warto coś powiedzieć, nawet jeżeli e, możesz właśnie e, o tym, że jesteś w związku, nawet możesz się do tego przyznać, e, jak najbardziej to nic w tym złego nie jest, tak? Zazwyczaj e, kobiety akurat to dobrze, myślę, odbiorą, no chyba że spotykasz takie kobiety, które szukają partnerów swoich życiowych, no to wtedy, wtedy to z drugiej strony jest kłopot, żeby tej osobie powiedzieć, że że to jednak nie jest taka relacja, tak? Trzeba być bezpośrednim, po prostu nie ma co owijać w bawełnę, dlatego że to tylko może pogorszyć sprawę niż ją polepszyć. A im wcześniej kobieta wie, o co chodzi, tym, tym poważniej to ciebie weźmie, tak? Poważniej odbierze twoje informacje. Dlatego to są takie wskazówki krótkie dla wszystkich mężczyzn, którzy działają w network marketingu. Jak możecie rozmawiać z kobietami, po prostu zadać pytania, czym się zajmują i powiedzieć bezpośrednio, że masz taki projekt, że w którym największe zainteresowanie jest wśród kobiet i że czy byłaby otwarta na to, żeby na to popatrzeć po prostu. Jeżeli nie, to spoko, jeżeli tak, to super. <laughs> Nie przywiązujemy się nigdy do wyniku, więc warto też mówić właśnie to zdanie, często ja mówię, rozumiem, że to może być nie dla ciebie, ale warto zobaczyć. Nigdy nie wiadomo, czy znajdziesz w tym też również szansę dla siebie. Więc myślę, że taka wskazówka może Ci pomóc. Nie jestem mężczyzną, nie wiem, jak często spotykasz się z takimi odpowiedziami kobiet, które mogą mieć jakieś tam jakieś tam obiekcje, czy też jakieś podejrzenia wobec ciebie. Więc jeżeli są mężczyźni, którzy oglądają te wideo, to skomentujcie może, czy macie takie w ogóle sytuacje, jak często one się powtarzają i czy macie już jakiś sposób, jak sobie radzicie z taką sytuacją, tak? Bo ja mówię z mojego punktu widzenia, jak ja bym zareagowała. Ja lubię, jak bezpośredni ktoś jest i nie owija w bawełnę, albo nie robi jakichś specjalnych, dziwnych podchodów, bo po prostu dla mnie to jest wtedy podejrzliwe. A jeżeli ktoś jest profesjonalny i ktoś wie, że ma coś dobrego, jest przekonany do tego i wie, że projekt, który oferuje, jest naprawdę dużą szansą dla tej osoby, no to po prostu jest konkretny, stanowczy, bezpośredni i nie musi się z tym ukrywać. Więc Twoja postawa to jest podstawa. <laughs> Mam nadzieję, że Ci pomoże trochę moja wskazówka. Skomentuj na dole pod tym filmikiem, czy pomogło Ci i czy masz jakieś swoje sposoby na właśnie zagadywanie do kobiet na Facebooku. Pozdrawiam Cię serdecznie i do usłyszenia.